Młodzi ludzie szukają nowych sposobów na spędzanie wolnego czasu, również takich z dużą dawką adrenaliny. Takim sportem jest m.in. parkour, nazywany również sztuką poruszania się po mieście, ale ścieżkami niedostępnymi dla zwykłego człowieka. I nie jest to zwyczajne skakanie po murkach, ale zajęcie wymagające dużej sprawności fizycznej. W Ełku dzięki projektowi Młodzież w działaniu, realizowanemu przez Stowarzyszenie Alternatywa oraz pozyskanemu dofinansowaniu z Urzędu Miasta i Unii Europejskiej stworzono miejsce do ćwiczenia.
Zakupiliśmy właśnie ten Parkour Park, który jest takim fajnym urządzeniem, bo jest mobilny, przenośny, ale na początku będzie stał tutaj w skateparku, tak się umówiliśmy z władzami miasta, a później być może będziemy go wykorzystywać też gdzieś w różnych innych miejscach. Dodam, że jest to taka druga, można powiedzieć, konstrukcja w Polsce, jak się dowiedziałem tutaj od realizatorów, bo no, firma z Krakowa to tworzyła dla nas specjalnie pod kątem naszych potrzeb.
Ten sport stawia wyzwanie do pokonania przeszkód i to w sposób efektowny z wykorzystaniem akrobacji czy wspinaczki.
Tego typu obiekty pozwalają nam ćwiczyć elementy, które przede wszystkim ciężko jest znaleźć w mieście. Różnego rodzaju drążki, poręcze tak naprawdę tak często nie występują, szczególnie z wysokimi drążkami, na których można się huśtać, przeskakiwać między nimi. Z tym jest największy problem. Na większości osiedli stare drążki gimnastyczne są wycinane, w ich miejsce wstawiane są place zabaw dla dzieci. W związku z czym nie ma tak naprawdę dla osób dorosłych, nie ma takiego po prostu zwykłego drążka do podciągania się nawet.
W Ełku parkour jest świeżą dyscypliną sportową. Grupa pasjonatów zawiązała się zaledwie kilka lat temu.
Każdy zaczynał od siebie i zaczynał dla siebie, robił to w taki pokryjomy sposób. W pewnym momencie zaczęliśmy jakby się spotykać to na mieście, to się zgadaliśmy przez jakieś strony internetowe i zaczęliśmy się spotykać to na wspólne treningi.
Inspiracją do stworzenia przestrzeni, gdzie młodzi ludzie będą mogli ćwiczyć triki i rozwijać swoją sprawność fizyczną, okazał się zlot we Wrocławiu, w którym brała udział grupa Ełczan.
To był taki jakby punkt przełomowy, wtedy dowiedzieliśmy się, że można uzyskać jeszcze więcej rzeczy i jeszcze bardziej związać się z parkurem. No i od tamtej pory zaczęliśmy prężnie w tym działać. Zaczęliśmy współpracować z miastem, się pojawił odmieniona wersja projektu. Dzięki niemu właśnie powstał ten Parkour Park.
W planach jest również zorganizowanie spotkania, które przybliży ideę parkouru i zarazi zamiłowaniem do ruchu większą część Ełczan.
Stworzymy warsztaty, które przyczynią się do tego, że młodzież będzie się tym bardziej jakoś interesować, że zaczną to uprawiać, bo są to elementy gimnastyki, czyli taka aktywność fizyczna, to o co chodzi no, w profilaktyce powiedzmy, tak, żeby młodzież gdzieś tam angażować w jakieś takie rzeczy.
Zakup konstrukcji to koszt 11 tysięcy złotych. Będzie ona rozstawiona na terenie skateparku przez cały okres jesienny.